Rozmowa dnia.
Radosław Podsiadły, dzień dobry. Gościem Radia Kielce jest poseł Krzysztof Lipiec, prezes Świętokrzyskiego Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie pośle, Polski Ład staje się faktem i to można powiedzieć w ekspresowym tempie, bo raptem kilka tygodni temu słyszeliśmy zapowiedzi wprowadzenia programu, a premier Mateusz Morawiecki przedstawił już założenia, no i w czerwcu już zaczyna się nabór do programu inwestycji strategicznych. To pierwsza taka część Polskiego Ładu.
Tak, to przecież żadna niespodzianka. Mówiliśmy, że zaraz bierzemy się do roboty i rzeczywiście to, co wczoraj ogłosił pan premier Mateusz Morawiecki, to w moim przekonaniu jedna z najbardziej istotnych przesłanek i wynikająca również właśnie z Polskiego Ładu. Ten projekt inwestycji strategicznych to rzecz niesamowicie ważna, bo będą na to przeznaczone bardzo duże pieniądze i one pozwolą samorządom na zrealizowanie bardzo ważnych przedsięwzięć. I sądzę, że to jest rzecz o tyle mocno oczekiwana przez samorządy, że tak naprawdę 95% kosztów inwestycji będzie pokrywało państwo. 5% tylko samorząd będzie musiał ze swoich środków do zaprojektowanych inwestycji dołożyć. No i to jest rzecz, która naprawdę wyzwoli bardzo mocno ten proces inwestycyjny w samorządach przede wszystkim. Z całą pewnością pozwoli również na to, żeby lokalna przedsiębiorczość rozwijała się w jeszcze lepszym tempie niż to ma miejsce do tej pory. To pociągnie za sobą rozwój lokalnej społeczności, ale przede wszystkim, co jest rzeczą niezmiernie ważną, przybędzie wiele nowych miejsc pracy. No i rzecz niezmiernie też istotna to jest zgromadzenie kapitału w jednym miejscu, bo ten program strategicznych inwestycji, proszę zwrócić uwagę, program inwestycji strategicznych w skrócie PiS, <laughs> tak się pięknie, pięknie składa.
To nie przypadek pewnie.
To rzecz o tyle ważna, że tutaj pójdą ogromne środki finansowe i to będą środki publiczne, ale również zostaną zaangażowane środki prywatnych przedsiębiorców i
To jest szczególnie istotne, panie pośle, przyzna pan, ze względu na to, co nas dotknęło w ciągu ostatniego roku, czyli pandemię. Samorządy narzekają, rzeczywiście mają prawo narzekać, że wpływy są nieco mniejsze, a nawet znacznie mniejsze w wielu sytuacjach, że nie mają pieniędzy na inwestycje i to jest pewien rodzaj wsparcia.
no tak, ale to też do końca nie jest prawdą, bo przecież działał i to na bardzo mocnym etapie zaangażowania Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych. No ja przypomnę, 13 miliardów złotych zostało skierowane do samorządów. W naszym województwie 700 milionów to dosyć pokaźna kwota. No dzisiaj w Urzędzie Wojewódzkim będą kolejne promesy z tego programu wręczane samorządom. Rzecz dotyczy tych gmin, na terenie których działały PGR-y. Tak więc to naprawdę były spore pieniądze, ale teraz będą jeszcze większe. Przewiduje się, że W przeciągu 3 lat do tej pory poziom inwestycji samorządowych w Polsce wynosił 50 miliardów złotych i z racji wprowadzenia Polskiego Ładu ten poziom inwestowania wzrośnie dwukrotnie, a więc 100 miliardów złotych. Więc to pokazuje skalę tego przedsięwzięcia i mam przekonanie, że rzeczywiście po wypełnieniu tych wszystkich założeń no, Polska zrobi taki milowy krok do przodu i no taki jest cel też tego projektu, abyśmy nie tylko dogonili kraje wysoko rozwinięte, a być może uda się wyrównać poziomy rozwoju z innymi krajami, a być może nawet i co niektóre uda się przeskoczyć.
Panie pośle, program albo Fundusz Inwestycji Strategicznych, program, ustalamy, że to nazywa się Program Inwestycji Strategicznych, po to, żeby skrót był dobry. Jest
Ale taka jest oficjalna nazwa tego projektu. Oficjalna nazwa tego całego przedsięwzięcia to jest Rządowy Fundusz Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych.
i jak sama nazwa wskazuje, nie każda inwestycja będzie mogła być sfinansowana z tego programu, ale mimo wszystko obszarów, na które można przeznaczyć pieniądze, jest bardzo dużo.
No 35 takich obszarów rząd wskazuje w założeniach tego projektu, a więc okazuje się, że prawie to wszystko, co dotyczy naszego bytowania, naszego funkcjonowania w lokalnej społeczności, zostało, że tak powiem, ogarnięte tym programem. No, priorytetowe inwestycje będą dotyczyły z całą pewnością ochrony środowiska, a więc czyste powietrze, rozwiązań komunikacyjnych, rozwiązań, które będą miały na celu poprawę dostępności do usług publicznych. Więc tych obszarów jest bardzo dużo. Retencja w sferze gospodarki wodnej, kanalizacja, gospodarka wodno-ściekowa. Naprawdę 35 obszarów to jest ogromna masa różnych przedsięwzięć, które samorządy będą mogły realizować.
I co bardzo ważne, wszystkie szczeble i wszystkie samorządy mogą ubiegać się o pieniądze. Specjalna procedura akceptowania również została wprowadzona.
Dokładnie tak. Począwszy od gminy, aż po województwa samorządowe, no po drodze są jeszcze powiaty. W następnym tygodniu zostaną już ogłoszone szczegóły, w jaki sposób będzie można składać wnioski. One ogólnie są już znane. Tutaj będzie wnioskowanie tak jakby dwutorowe. Można do Banku Gospodarstwa Krajowego, który będzie w imieniu polskiego rządu zarządzał tym projektem. Można też składać aplikacje bezpośrednio do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Bank Gospodarstwa Krajowego wydaje najpierw wstępną promesę, gminy czy też samorządy ogłaszają przetargi. Po rozstrzygnięciu przetargu będzie ta promesa główna. No i następnie następuje realizacja tych przedsięwzięć. Tak w telegraficznym skrócie można by było to opisać. Ja dzisiaj pragnę gorąco zachęcić samorządy świętokrzyskie do tego, aby w tym pilotażu, bo na początku będzie pilotaż, każda gmina z jednym zadaniem będzie mogła wystartować w tym programie. Zachęcam do tego, żeby dokonać szybkich przemyśleń, no i stosowne aplikacje złożyć, tak aby można było na przełomie czerwca i lipca przystąpić do tego projektu, bo naprawdę warto. Nie jest ograniczony ani górny, ani dolny limit poziomu inwestowania w tych przedsięwzięciach.
Wydatków.
Jedynym ważnym wskaźnikiem to jest to, że gmina musi zabezpieczyć 5% wkład własny, a więc to jest bardzo minimalny wkład własny. Tak naprawdę ja sobie nie przypominam, żeby przy pomocy rządowej można było realizować samorządowe zadania przy tak dużym wsparciu ze strony rządu.
Również unijne dofinansowania z reguły wymagają większego wkładu do tej pory w programach, które obowiązywały do tej pory większego wkładu własnego.
Dokładnie tak. Ja sobie przypominam, każdy z nas pamięta, jak wchodził w życie rządowy fundusz dróg. Wówczas ten poziom maksymalny wynosił 80% i samorządy już wtedy przyklasnęły, mówiły, że to jest bardzo duże wsparcie ze strony rządu. Dzisiaj mówimy o wsparciu na poziomie 90% i to mogą być naprawdę duże inwestycje.
Na stronie kancelarii premiera pojawiła się również informacja, że będą opiekunowie tego programu. Czy każde województwo będzie mieć takiego opiekuna programu?
Tak, tam gdzie jest oddział Banku Gospodarstwa Krajowego, a jeśli mówimy o Świętokrzyskim w Kielcach, jest oddział banku, jest również już wyznaczony opiekun tego projektu i myślę, że już w Banku Gospodarstwa Krajowego będzie można też na ten temat wiedzę pozyskiwać. Tym bardziej, że na stronach internetowych zarówno Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, premier.gov.pl, jak i również na stronach Banku Gospodarstwa Krajowego te informacje o projekcie są już zawarte.
Pierwsze nabory już w czerwcu, czyli w zasadzie w ciągu tygodnia.
Już w następnym tygodniu, z tego co jest mi wiadomo, po niedzieli będzie można stosowne aplikacje w ramach tego programu inwestycji strategicznych wynikającego z Polskiego Ładu, będzie można takie aplikacje składać. I zachęcam do tego samorządy, bo to naprawdę jest świetne rozwiązanie i to pozwoli wyrwać się wielu samorządom, być może z jakiejś drobnej zapaści, w której na skutek COVID-u w tym utknęły.
Poseł Krzysztof Lipiec. Zachęcał poseł Krzysztof Lipiec, lider Świętokrzyskiego Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.